Witam Państwa. W tym filmie przekażę Państwu informacje na temat wprowadzania transakcji, okna wprowadzania transakcji, możliwości wprowadzania transakcji w programie PriceBook. Żeby dodać nową transakcję w programie PriceBook ręcznie, należy otworzyć okno Nowa transakcja. Jak to zrobić? Są dwie możliwości. Po pierwsze, w górnym tutaj pasku szybkiego dostępu, na samej górze programu, znajdziecie Państwo taką czystą kartkę, ikonę z czystą kartką podpisaną Nowa. Możemy kliknąć tę ikonę. Drugim sposobem jest przejście do zakładki transakcji, która jest tak naprawdę tabelą transakcji. Tutaj w lewym górnym rogu istnieje duża ikona nowa. Klikamy sobie tą ikonę, czy tu, czy tu, efekt będzie ten sam. I dostajemy nową zakładkę, nowe okno, które nazywa się transakcja nowa. Transakcja ta pokazuje nam formularz, który jest do wypełnienia i po jego wypełnieniu będziemy mogli zapisać te dane. W PriceBooku możemy dodawać więcej niż jedną transakcję w tym samym czasie. Oznacza to ni mniej, ni więcej, jak kliknięcie po raz kolejny nowa spowoduje po prostu otwarcie kolejnego okna nowa. I będziemy mogli sobie wprowadzać dwie, trzy lub więcej. Po pewnym momencie program zakomunikuje nam, że mamy za dużo tych nowych transakcji pootwieranych i może spowolnić swoją pracę, gdyż jest to bardzo wymagające okno z wieloma powiązaniami i e, zajmuje po prostu dużo zasobów komputera. E, możemy pracować e, także na jednym oknie nowa, wprowadzać dużo transakcji. E, pokażę to Państwu w innych filmach. Natomiast teraz parę słów na temat opcji i okna. E, samo okno skonstruowane jest w ten sposób, że u góry mamy informację, tutaj w górnym pasku, zaraz pod, pod nagłówkiem, jaką klasę spełnia transakcja. W PriceBooku mamy klasy transakcji, które są odpowiedzialne za wypełnienie pól i każda klasa może mieć zdefiniowane przez zarząd grupy inne wymagane pola. Jeżeli klasa, jeżeli nic nie jest wypełnione lub nie, transakcja nie spełnia żadnej klasy, wtedy klasa jest oznaczona jako klasa zero. Klasa zero jest to klasa systemowa programu. Dalej mamy okna, okno formularza. Możemy sobie to teraz zwinąć wszystko. Jest podzielone w tym momencie na kategorie, ale pokażę Państwu też, jak ten widok zmienić, bo możemy mieć różne typy widoku wprowadzania w PriceBooku. A następnie mamy stopkę, która mm, dynamicznie pokazuje nam przeliczoną cenę jednostkową, netto, brutto i adres mm, transakcji. <clears throat> Całe to okno y, składa się właśnie z, z różnych pól do wypełnienia, natomiast zarządzalne jest za pomocą opcji, które widzimy właśnie tutaj w narzędzia edycji transakcji, w takiej nadzakładce, która zawiera dwie podzakładki. W tych podzakładkach mamy zakładkę edycja i ustawienia. W zakładce edycja znajdują się podstawowe opcje: zapisz, zapisz i zamknij, Powoduje to zapisanie i zamknięcie transakcji. Zapisz i duplikuj. Powoduje to zamknięcie, zapisanie, zamknięcie i zduplikowanie transakcji, czyli tak naprawdę już pracujemy wtedy, na, po naciśnięciu tego przycisku pracujemy na nowej transakcji. Wyczyść transakcję spowoduje usunięcie wszystkich danych z formularza, który wprowadziliśmy. Dalej mamy właśnie typ transakcji, od którego zawsze zaczynamy, czyli musimy określić, co wprowadzamy. W trakcie możemy też to zmieniać, natomiast no wiadomo, że jeżeli zaczniemy wprowadzać nieruchomość zabudowaną, a zmienimy na niezabudowaną w trakcie, bo nam się odwidzi, to część danych zostanie zmieniona. Flaga. Flagi to znaczniki transakcji, które mm, mówią o tym, czy transakcja zwykła jest zwykła, prywatna czy robocza. Zwykła oznacza, że może być publikowana w ramach grupy, prywatna to jest tylko dla mnie i ona, ta transakcja jest yy, co prawda wysyłana na serwer, ale nie może być opublikowana na rzecz grupy. I transakcja robocza, która jest taką powiedzmy też prywatną transakcją, ale jest tylko określeniem, że jest to transakcja robocza, bo czasem będziemy chcieli zrobić sobie powiedzmy szablony transakcji, które będą nam służyły do wprowadzania transakcji później. A następnie mamy wszystkie dostępne klasy, które są zdefiniowane w ramach danej grupy, w której jesteśmy. Klasy definiowane są przez moderatora grupy, przez zarządcę grupy lub edytorów słowników, którzy dostali uprawnienia od moderatora i zawierają po prostu szereg wymaganych pól. Następnie mamy możliwość dodania transakcji powiązanej, gdyż w PriceBooku możemy wiązać transakcje na zasadzie relacji, relacji równorzędnej. To jest, ta opcja jest do wykorzystania w przypadku, kiedy mamy do czynienia z, na przykład z dwoma nieruchomościami sprzedawanymi w ramach jednego aktu, lub też mamy na przykład umowę czynszową, a potem umowę sprzedaży. Możemy sobie te umowy, te wpisy połączyć w ramach relacji, co jakby uzupełnia informacje. Następną opcją jest konfigurator widoku, o którym sobie opowiemy w kolejnym filmie, oraz opcje podstawowe. Rozwiń wszystko, zwiń wszystko, to chodzi o te kategorie właśnie, i widok zakładkowy, który tutaj już rozwiń i zwiń nie działa, natomiast prze-, przełącza cały układ w formę zakładek i możemy sobie w formie zakładek ten widok tutaj edytować. Ja Państwu w tym momencie dziękuję i zapraszam do następnego filmu, który już będzie wejściem w szczegóły wprowadzania transakcji. Dziękuję za uwagę.